No i, no wiesz, no ciężko, żeby ktoś przyszedł do mnie.
<laughs> To samo w twoim przypadku.
Żeby ktoś do mnie przyszedł. No nie wiem, najwyżej raz mama zapuka, no ale ją krzesłem walnę, czy uderzę innym przedmiotem, który znajduje się w moim najbliższym otoczeniu. Tutaj patrzymy, patrzymy.
Wytłumacz mi.
S L E U Player Guestbook Top jeden. Ale tu nie ma, tu nie ma. Invalid Player I D. Nie wiem, co to oznacza.
To powinien być twój, to powinien być twój profil, a S L powinno ci coś takiego dać. Że top jeden, jak my mamy numerki, to ty ma, powinieneś mieć top jeden.
Aha. No, a ja myślałem nad tym, ponieważ ja mam konto premium na tak zwanym E S L-u i bym mógł sobie zmienić nick na top jeden lub inaczej. Hmm, zróbmy to, sprawdźmy.
Ale S L powinien ci z dobrej woli dać. Z własnej.
Ale postarajmy się o to.
To jeszcze słyszałem, że będziesz wspomagać Strasburgera żartami w Familiadzie. Nie wiem, co, co o tym myślę.
Dobra, Witek, wiele osób twierdzi, że po prostu jesteś nieuczciwym graczem, tak zwanym Niemcem. Co o tym sądzisz?
No, zapewne mają rację.
No, z tego co widzę, to no ulubiony twój klan Dignitas, twój ulubiony gr gracz Rattlesnake, bohater gry Dany from Manhunt dwa, no ale dobra, to już nie jest Anglik. Twój ulubiony napój, też pisałeś po angielsku, water, orange juice. Ogólnie no, dlaczego pisałeś wszystko po angielsku, skoro no jesteś raczej Polakiem?
Bo bardzo oczekuję tego, że moi koledzy niemieccy, którzy codziennie mnie puszują, będą w stanie zrozumieć, co jest najlepsze dla mnie i będą jak- jakby będą wiedzieli, jak, w jaki sposób mnie spuszować, rozumiesz?
No ale nie byłoby...
Jak, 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 jaki numerek wstawić, wiesz? Jaki bajer, może jakieś Pokemony, pismo, rozumiesz, o co chodzi. Gdy, kiedy będą wiedzieli, co lubię, będą w stanie tak mnie spuszować, że będzie bardzo odpowiednie to dla mnie i myślę, że to jest właśnie główną cechą, którą, która skłoniła mnie do tego, żeby napisać moje info po angielsku.
A nie byłoby lepiej, żeby było po niemiecku, skoro dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent puszujących ciebie osób to, Ang- to, to co ja mówię, Niemcy?
Witek, ja jeszcze mam taką sprawę inną, bo widzę, to pytanie cię zszokowało, więc wstawimy inne. Wytłumacz mi, dlaczego, dlaczego połowę twoich friendsów na S L u stanowią Polacy, a drugą połowę Niemcy?
Proszę, proszę.
A to mnie tak zastanawia. Wiesz, pytanie idzie sprostować.
Hmm. Myślę, że nie spojrzałeś albo jesteś gejem w tym momencie.
Ja widzę dobrze.
O, tutaj właśnie poruszyłeś właśnie, Witek, temat, jeśli już zostaniemy przy gejach.
Rej.
Jesteś gejem?
Nie, nie jestem. Ponieważ... Hmm, trudno mi to stwierdzić, ponieważ nigdy na oczy nie widziałem prawdziwej dziewczyny i prawdziwego chłopca. Jedyną kobietą, która istnieje w moim życiu, jest moja matka. No a taty niestety nie mam, więc ciężko mi to stwierdzić.
A co się stało z tatą?
No tata został rozjechany. Niestety.
A, ale mówię, że jeśli, kiedy, kiedy podejmowaliście decyzję o wyjeździe do Anglii, usiedliście przy okrągłym stole i ty miałeś swój decydujący głos.
Przez traktor.
Powiedz, ile tych głosów było?
No dokładnie, tak było.
Ile tych głosów było?
Słucham? No było jeden do jednego. A że lubię bić mamę, to wygrałem. Bo powiedzieli mi, że w U K są lepsze lany. Także myślę, że to było tym, co mnie skłoniło do tego, żeby udać się.
No, podobno w Polsce byłeś skinem.
W Polsce nie, byłem łysą pałą, która hodowała tłuste włosy na jądrach. Ale to nie zmienia faktu tego, że... No, skinem byłem, bo włosów nie miałem. He, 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 dowcip. Widzicie, jaki przebojowy jestem?
A y, powiedz, jak u ciebie stoi sprawa... Y, no, powiedzmy, że większość tam nastolatków w twoim wieku w Anglii nałogowo pali, pije, a jak tam jest z tobą? Bo jeśli już się klimatyzujesz w ten klimat Anglii, chcesz być jak oni, no to powiedz, dlaczego nie robisz tego, co oni.
No... Hmm. Ale ja nie wychodzę na dwór, więc...
Ale w domu też można palić i pić.
Ciężko by mi było, żebym coś robił.
Nie masz pracy tutaj, myślę. Myślę, że sąsiadka ci przez drzwi poda fajki raz, dwa i już.
Ja nie znam mojej sąsiadki. A drzwi od pokoju są otwierane trzy razy dziennie. Przepraszam, pomyliłem się, cztery razy dziennie dokładnie.
Śniadanie, obiad, kolacja i sikasz.
Dokładnie. O określonej porze uczyniam kał oraz wydalam moją urynę.
Uczyniam kał.
<laughs>
Dobrze, Jakubie, przejdźmy do następnego pytania.
No, ja w sumie to już na mojej, na mojej liście większość pytań została wyczerpana, więc sarna iglis, nie krępujcie się.
Na maila ci rozumiem posłać. No może Vitekk wymyśli jakieś pytanie do siebie, no ja nie wiem.
Słucham? Jakieś pytanie do mnie.
Żeby wymyślił jakieś pytanie do siebie.
No myślę, żeby to było bardzo ciężkie, ponieważ Jakby to powiedzieć, od razu znam odpowiedź, więc naprawdę ciężko by, ciężko by mi to wyszło.
No nie wiem. Ale że...
Powiedz, jakie to były emocje podczas twoich dwóch turniej? Yy, z tego co pamiętam, to było E S L Sunday Cup jeden i Sunday Cup cztery. Zostałeś tam, zająłeś odpowiednio pierwsze i czwarte miejsce. Jakie to było uczucie? Tak poczuć.
Naprawdę niesamowite. Naprawdę to było niesamowite, kiedy gnoiłem tego Pakistana.
Aż uczynił kał.
I zrównałem, i zrównałem z ziemią jakiegoś Jakuba, aka fullie. Aka fullie like. Naprawdę, było to fantastyczne uczucie.
A, ale, ale z tego co słyszałem, to fullie grał...
Czułem się niesamowicie.
Z tego co słyszałem, to fullie grał bez głosu.
Nie wiem, nie jestem w stanie, nie, nie jestem w stanie potwierdzić tych informacji, ponieważ nie siedziałem obok niego.
Ja nawet pamiętam.
Może ściemniał, a może po prostu naprawdę grał i to zwycięstwo, to zwycięstwo powinno być po prostu rozstrzygnięte jeszcze raz.
Dobrze, i teraz... W domu twoim panuje zazwyczaj dobra atmosfera, twój pies Witka, z tego co pamiętam się nazywa, ale jak mówicie, po jakim języku w domu? Angielskim, niemieckim?
Mm, nie. Moja mama, kiedy podaje obiad,
To krzyczy
to mówi mi push. To mówi mi push.
Pusz! Kiedy zwracasz naczynia, to to
A kiedy ten, a kiedy chce z powrotem naczynia, jak zjadłem, to mówi re. No i w sumie tak się komunikujemy.
<laughs> To prymitywnie dosyć. Jakie tam jeszcze znaczy?
A,
Nie wiem, czy prymitywnie, ponieważ push re można napisać na wiele różnych sposobów oraz powiedzieć z różnym bardzo akcentem, więc myślę, że to jest bardziej rozbudowana forma komunikacji między nami.
a nie jest to tak, że e, mama krzyczy yy, vitekk, dinner!
Moja mama nie krzyczy, moja mama bardzo dobrze się czuje. Ale kiedy czegoś chce ode mnie, żebym jakiś, jakiś zrobił, no wiesz, jakiś uczynek dobry, nie wiem, posprzątał w pokoju czy coś, to ja się jej po prostu pytam, czy ma jakiegoś erena. Takie jest moje pytanie do niej.
O, a jak, powiedz, przedstawia się twój R N na scenie europejskiej w C S jeden sześć? Bo słyszałem, że ostatnio pogrywasz.
Tak pogrywam z ojcem w kulki, którego nie mam. <laughs> Hahaha, dowcip, he he he, rotfl.
Mi teraz opowiedz na przykład, jak, jak wjechał samochód, ten, który jest na B, na D dwa. Jak on tam się kurwa znalazł, skoro którędy on mógł wjechać? Trupem, albo bramą, albo oknem. No jak on tam się znalazł?
No myślę, że bardzo ciężko przedysk- przedyskutować tą kwestię, ponieważ... Ponieważ ten samochód nie ma kół! No, na litość boską!
No ale te koła obok gdzieś tam leżą.
On nie ma kół! Jak on mógł się tam znaleźć? Ja nie wiem. Myślę, że to było jakieś coś z góry założone tam, że tam coś powinno być po prostu. Naprawdę, to jest zdumiewające, jak samochód bez kół, bez szyb, bez niczego. Tylko z kierownicą jakąś, ale no to jest bez sensu, bo tam nie ma kół. Jak on mógł się tam znaleźć? Ja tego nie jestem w stanie zrozumieć!
Iglis, proszę wypowiedz się na ten temat.
Ja myślę, że po prostu U F O zrzuciło ten samochód, żeby tak był ten source realistyczniejszy, tym bardziej, że nie możesz mu wybić nawet <laughs> lampy. Ty, a powiedz